Dzień dobry, nazywam się Wojciech Wesołowski. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak zdobyć kurs, na czym się teraz zarabia najlepiej w internecie o wartości czterysta siedemdziesiąt siedem złotych całkowicie za darmo. Co trzeba zrobić? Wchodzimy najpierw na stronę podstawy biznesu kropka p l slash kursy i to przekieruje nas na stronę danego szkolenia. Chciałem zaznaczyć, że szkolenie to jest ponad siedem godzin wideo i tu pokazuję krok po kroku tworzyć własne infoprodukty, czyli takie produkty internetowe, jak zdobyć temat do tych produktów, w jaki sposób je tworzyć, gdzie je sprzedawać i promować. I chciałem pokazać, że autor kursu tylko w jeden dzień zarobił pięć tysięcy sto siedem złotych stosując tę metodę. I tutaj kolejny przykład też jego kampanii, jego działania. To jest akurat z płatności kropka p l wyciąg. Jak tu widać, tutaj parę dni, czyli tutaj siedemset złotych, trzysta osiemdziesiąt złotych, tysiąc dwieście złotych, siedemdziesiąt cztery, tu jak widać szósty pierwszy, szósty czwarty płatność, także też w bardzo szybkim czasie zarobił to sporo. I to jest zarabianie na infoproduktach, tak się nazywa ten produkt. I między innymi tematy, jak wyszukać temat, jak go dobrać, skąd zdobyć materiały, jak nagrywać, w jaki sposób nagrywać, gdzie promować, jak promować, jak sprzedawać, jak stworzyć ofertę sprzedażową. Także to jest taka kompletna wiedza. I bardzo daleko, jak powtarzam, to jest ponad siedem godzin nagrań, także to jest bardzo dużo. I jak widać, cena tego kursu to jest czterysta siedemdziesiąt siedem złotych. I wchodzimy teraz w zapisz mnie na kurs. No i tutaj musimy podać dane, jak widać są na dole płatności, ale my zrobimy tutaj taki myk, który nam pozwoli, czyli użyjemy kuponu rabatowego, który nam obniży cenę kursu o sto procent. Czyli tu trzeba podać imię, nazwisko, adres mailowy i tu bardzo ważna rzecz, to jest BiznesFm, B I Z N S F M, z dużej liter pisane i to wprowadzenie tego kodu powoduje, jak tutaj pisało, obniżkę o sto procent. Czyli możemy automatycznie odebrać kurs, już nie musimy za niego płacić. Dajemy odbierz, dostaniemy na własną pocztę hasło i login do platformy na interkursa kropka p l. I teraz wystarczy nam się tylko zalogować na swoje konto. Wpisujemy swój e-mail, który wprowadziliśmy w formularzu i hasło, które otrzymamy od Interkursów na maila zaraz po kupieniu kursu, czyli po użyciu tego kuponu rabatowego. Logujemy się i w dziale moje kursy, kupione kursy, przepraszam. Ja tu mam troszeczkę kursów, bo ja wcześniej tutaj byłem uczestnikiem tej platformy i kupiłem troszeczkę więcej kursów. Tutaj zajdę, odnajdę właśnie ten kurs.
I tutaj mm, zarabianie na kursach internetowych Expert zero jeden. I to są wideo, poradniki, także są jakieś tam pliki, też tekstowe rzeczy. I co chciałem poznać, to jest siedem, ponad siedem godzin świetnych materiałów, czyli tak jak powtarzałem, jak dobrać produkt, skąd znaleźć, skąd znaleźć za darmo materiały, żeby taki produkt stworzyć, jak go umieścić, gdzie go umieścić, w jaki sposób go promować, gdzie go sprzedawać. To, to jest taka kompletna wiedza, która pozwoli od, dosłownie od A do Z stworzyć taki produkt i zaistnieć w internecie. Miłego korzystania z kursu i dziękuję, że żeście oszczędzili czterysta siedemdziesiąt złotych. Pozdrawiam, Wojciech Wesołowski.